Cześć, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od 10 lat. Dzisiaj święto zmarłych chińskie, Qingmingjie, niestety zostało odwołane, to znaczy odwołane, zamknięte są groby.
200米 处有连续违法拍照，请注 意不 要压线和闯红灯。
Nie można wchodzić i nie można sprzątać tych grobów.
前方红绿灯路 口 直行，走右侧3车道。
Zwykle to święto jest oparte na tym, że idzie się na groby swoich przodków, kogoś z rodziny, sprząta się je, wykłada się nowe kwiaty, wykłada się wotywną żywność, alkohol, pali się sztuczne pieniądze. Chińczycy wierzą, że w życiu pozagrobowym potrzebne nam jest zarówno jedzenie, alkohol, jak i również pieniądze. Wszystko to zostało zakazane z tego tytułu, że no chyba mamy drugą falę tego wirusa, także prawdopodobnie i w Europie będzie druga fala tego wirusa.
200米处 有违法拍照，请 注意不 要压线 和闯红灯。
Ta historia z wirusem się wydaje nie kończyć. Wreszcie europejskie media i zachodnioamerykańskie przyznały, że wirus jest rozpylany drogą aerozolową, czyli w powietrzu się roznosi. Na moim Twitterze już parę razy wklejałem informację dotyczącą właśnie tego, że maski są podstawą noszenia <clears throat> i że trzeba nosić te maski, bo jednak to paskudztwo w powietrzu się unosi. Ludzie wrócili do pracy, powiedziałbym w 60%. Jest ruch na ulicach, dzisiaj jest sobota rano, także bez porównania więcej samochodów niż zwykle w sobotę. Jest około godziny 10 rano. Ja jadę do biura, bo musimy odebrać jakieś tam maszyny, części do maszyn dla klienta, więc potrzebna jest zgoda celników. Celnicy przyjadą do nas, żeby to zrobić. Już nie wolno jeździć na skład celny, bo nie chcą zagęszczenia i tłumów, dlatego mamy teraz lotnych celników, co jest bardzo fantastyczną sprawą.
前方600 米，在第二个红绿灯路口左转，进入 西中路。
Nastroje są generalnie bardzo dobre.
当前红绿灯直行，中间两车道，直行通过 第一个红 绿 灯路口。
Ludzie pozytywnie do tego podchodzą, chcą wrócić do pracy, dzieciaki chcą wrócić do szkół, mówi się o 20 kwietnia.
300米处有违法和公交专用道 拍照。
No, zobaczymy, na ile rząd się zdecyduje, żeby podjąć tą poważną decyzję,
在前方红绿灯路口左转，进入西中路。
żeby zezwolić na szkoły, na otwarcie szkół.
请走最左侧车道。
Ja myślę, że to będzie
请 减速，即将 在红绿灯路口左转，进入西中路。
przełomowa data z tymi szkołami. Dzisiaj po pracy mam ochotę zobaczyć bar kolegi, który zbankrutował. To znaczy nie tyle zbankrutował, co nie kręciło mu się tam dobrze.
左转，进 入西中路。
Wrócił do swojej rodzinnej prowincji, ożenił się tam podczas tego wirusa i zdecydował się zostać. Ja i trzech innych kolegów chcemy otworzyć restaurację z takim typowym europejskim jedzeniem, czyli steki, golonki, ziemniaki, bardzo proste, set menu, nie więcej niż 5 potraw, do tego kufel piwa. I tak się właśnie zastanawiamy nad tym, bo Renesans zachodniego jedzenia jest widać wszędzie zresztą, szczególnie przy zamówieniach take-outów. Z tego tytułu, że raz nie wymaga jedzenia wspólnego zbiorowego, zachodnie jedzenie. Każdy ma swój talerz, każdy ma swoją porcję, każdy sobie tam wcina przy stoliku to, co lubi, czyli nie trzeba maczać pałeczek zbiorowo, grupowo w miskach wszystkich ludzi, bo zapewne jeśli wiecie, to nie, a nie wiecie, to wam wytłumaczę. W Chinach je się grupowo, czyli na stole jest kilka potraw i wszyscy maczają swoje pałeczki w tych potrawach, co na pewno nie jest higieniczne. Wirus na pewno otworzył i wyedukował społeczeństwo, jeśli chodzi o aspekty higieny i zwracania uwagi na zdrowie, jak i również na kontakty międzyludzkie, jak i również na otwarcie się, jeśli chodzi o wszelkiego rodzaju szybkie zakażenia spowodowane właśnie poprzez żywność. Także zobaczymy, zastanowimy się. Problemem w tamtym barze jest, że trzeba przejąć koszta renowacji. W Chinach jak się wynajmuje biuro, czy sklep, czy bar, czy restaurację, trzeba oddać właścicielowi koszta renowacji.
转进入西周路。
Taka tutaj jest tradycja, czyli każdy po przekazaniu wynajmu, przekazaniu wynajmu lokalu musi zwrócić koszty renowacji, no bo wszystko jest zdzierane do gołych ścian.
前方200米，请 在道路尽头右转，进入汇兴街，请走右 侧车道。请减速，即 将右转。
A ten bar jest dosyć fajny, zresztą wam go za chwileczkę pokażę.
右转，进入汇 兴街。
Ten bar jest dosyć fajny, bo wydał troszeczkę pieniędzy na gołe ściany
前方150米右转，进入长 乐街。
i wygląda w środku dosyć dobrze, nie trzeba nic więcej dokładać. Ma kuchnię, ma całe zaplecze gastronomiczne, jest praktycznie gotowy pod klucz.
右转，进入长乐街。
Czytałem wczoraj w Washington Post, tak jak gdyby, nie powiedziałbym, że to dementi, ale był artykuł chińskiej reporterki
前方300米红绿灯路 口左转，进入中心 大道东。
dotyczący rozwodów w Chinach. Było dużo plotek w mediach, szczególnie zachodnich, o tych rozwodach, że będzie dużo rozwodów z powodu tego wirusa.
请走 最左侧车道。
Okazuje się, że nie ma rozwodów, wręcz przeciwnie. Chyba te związki się bardziej zacieśniły z powodu tego, że mieli więcej czasu ludzie ze sobą, mogli ze sobą spędzić, z rodziną, z dziećmi, ze znajomymi, to znaczy z członkami rodziny, nie ze znajomymi.
即将在红绿灯路口 左转，进 入中心大 道东。
Także myślę, że ten wirus raczej pozytywnie wpłynął na rodzinę w Chinach niż negatywnie, wbrew temu, co zachodnie media krakały i wydawało się.
左转，进入中心大道东。
Ciekawe, tutaj naprzeciwko mnie nowe osiedle, to znaczy nowe osiedle pięcioletnie zbudowane na wzór brytyjski, takie jak gdyby brytyjskie domy, bardzo fajnie to wygląda. Bardzo drogie tutaj są mieszkania, bo głównie mieszkają ekspaci, zamożniejsi Chińczycy.
前方500米红绿灯路口直行，前方路 段限速60。
Domki są takie fajne, zbudowane, ala, nie wiem jak to nazwać. Osiedle nazywa się Eaton House, czyli przypomina troszeczkę brytyjskie kamienice z przedmieść dużych miast. Jest dosyć to popularne to osiedle, jeśli chodzi o wynajem i o zakup mieszkań. W środku
300米处有视频监请保持直行，走右侧3车道。
Ma około 50% więcej parkowej przestrzeni na powierzchni osiedla, także jest bardzo ładne w środku. Parkany, co tu widzicie po prawej stronie, to właśnie nam tą dziewiątą linię metra dobudowują tutaj. Miasto jest rozkopane przerażająco. Jeżdżenie po mieście zaczyna być, już jest problemem od 6 miesięcy. To jeszcze potrwa rok, zanim dołączą praktycznie trzy linie, 7, 8 i 9, to znaczy łączą nitki i wyrzucają te nitki na wsie, poza wieś, czyli najdłuższa linia metra będzie dochodziła do mojej wsi, gdzie ja mam swoje biura i magazyny, czyli będzie odbijała 35 km poza miasto. Myślę, że to będzie komfortowe. Ja osobiście lubię metro. Metro jest wygodne, bo jest bardzo szybkie, wszak w godzinach szczytu jest jedynie nieprzyjemne, gdyż no, bardzo dużo ludzi jest w metrze, to jest raz, a dwa, no, zapachy jedzenia.
前方200米 红绿灯路口右转，进 入金良街。
Jeszcze w Chinach, przynajmniej w Suzhou, nie weszły zakazy spożywania posiłków w metrze, także czasami ktoś tam coś je śmierdzącego, pachnącego, no nie zawsze ten zapach jest przyjemny, albo nawet inaczej, w tak ogromnym zagęszczeniu ludzkim ten zapach zamienia się w smród.
300米 处有违法拍照，请走最右侧车道。即将在红绿灯路口 右转，进入金良街。
Właśnie wracając do tych rozwodów, znajomi śmieją się, że rozwodu nie będzie, bo ludzie mieli czas spędzić w domu razem z rodzinami, z żonami, ale za to będzie eksplozja urodzin prawdopodobnie. O czym to świadczy? Co świadczy o eksplozji urodzin? Znajoma aptekarka ma kilkanaście aptek na przedmieściach, mówiła, że wszystkie testy ciążowe są wykupione, <laughs> także to jest chyba jedyny dobry znak tego wirusa, bo Chińczycy od pewnego czasu narzekali na to, że im spadają urodzenia, także będzie więcej dzieci za 9 czy coś tam miesięcy. No i też wzrosła przemysł zabawek erotycznych. Tutaj w Suzhou znajduje się dwa centra dosyć duże, które produkują tego wszelkiego rodzaju wibrujące zabawki. Zresztą mój kolega Szwed jest dyrektorem generalnym dosyć dużej firmy szwedzkiej, która nie tylko sprzedaje w Chinach i produkuje, ale również sprzedaje do Polski, Europy.
右转，进入 金良街。
Mają potężne magazyny w Chorwacji. To jest potężny biznes. Mówi, że im produkcja i zamówienia wzrosły czterokrotnie.
前方500米右转，前方红绿灯路口直行，走中间 车道。
No, <laughs> nie dziwię się. Wielu ludzi siedziało w domu, niestety nie miało jak spotkać się ze znajomymi, czy koleżankami, czy kolegami, czy cokolwiek oni tam lubią, a jej musieli sobie zamówić gadżety, które będą ich wspomagać. To jest chyba też duży plus. Wracając do rozwodów, rozwody nie są takie proste w Chinach. Rozwodząc się, rozwodzi się cała rodzina, czyli generalnie decydują rodzice o rozwodzie. Następuje tak zwany fędzia, podział majątku, a rodzice decydują o podziale majątku, <clears throat> czyli kto weźmie dom, kto weźmie mieszkanie, kto weźmie samochody.
前方200 米右转。
Dopóki rodzice żyją, jednak dzieci się dostosowują i Pilnują się, jeśli chodzi o decyzje rodziców dotyczące rozwodu. Co ja uważam, że jest dosyć dobre, nie jest to oparte o system sądowy, w gruncie rzeczy sądy i sądownictwo ma naprawdę niewielki wpływ na to wszystko, no, tylko się podpisuje książeczkę rozwodową, bo to się tutaj rozwód i ślub zajmuje 5 minut.
右转，然后100 米左转。
Rzadko się opiera to o sądy, co uważam, że to jest właśnie dosyć dobra, dosyć
即将左转。
fantastyczny sposób, że nie ma takiego pieniactwa sądowego, jeśli chodzi o rozwody i myślę, że dobrze się dzieje, że tak się dzieje, jak się dzieje. Zaraz jest ten wjazd tutaj, okej, tutaj. To jest taka stara wioska wybudowana jak gdyby na wzór, albo inaczej, nowoczesna wioska wybudowana na stary wzór i właśnie w tej wiosce tutaj, zanim jeszcze pojadę do pracy, chcę zobaczyć ten bar.
左转，然后 100 米右转。
Jest dosyć interesujący. Myślę, że może nam to wyjść. Niewielka inwestycja, w gruncie rzeczy chodzi o przejęcie tylko spłat wynajmu, no i wypłacenie mu kosztów renowacji tego baru. Myślę, że uda nam się dogadać. On chce za zwrot kosztów renowacji 30 tysięcy, około 30 tysięcy, równowartość 30 tysięcy dolarów. My mu chcemy zapłacić połowę z tego. Mam nadzieję, że dojdziemy do porozumienia, tym bardziej, że go już tutaj nie ma i no jego koszt wynajmu jest dosyć drogi, bo to jakieś tutaj wychodzi 6 tysięcy dolarów. No ale nas będzie trzech, to nas nie będzie dużo kosztowało. Tutaj w tym momencie wyłączę film i dogram za chwileczkę kawałeczek, także zobaczycie ten bar w środku. Na razie do usłyszenia. Cześć, dogrywam resztę tego postu dotyczącego baru. Tutaj jest taka, w środku osiedla jest taka wioska zrobiona, odrestaurowana. Część dobudowano nowych, część stawiono nowe budynki stylizowane na taki stary chiński wygląd. Oczywiście w kanałach wszystko jest, także malowniczo dosyć to zrobione. Myślę, że to będzie dobre miejsce, żeby zainwestować, szczególnie jeśli chodzi o drobną gastronomię. My mamy nadzieję, że to będzie wyglądało ok. Wygląda dosyć fajnie i przyznam, że mamy nadzieję, że to wypali. Szczególnie teraz jest dobra okazja na przyjazne przejęcia biznesów i na niskie ceny. Przyznam, że ekonomia była rozgrzana aż za dużo i Wiele cen wynajmu biznesów były nieosiągalne dla normalnego zjadacza chleba. Tradycyjne wejście okrągłe, już widzieliście pewno na wielu moich postach. Typowe okna. Dużo smaczku. To jest fajnie zrobione, bo to lokalsi remontowali, nie żadna i przygotowywali, nie żadna firma z Pekinu czy z Hongkongu, także ma ten smaczek takiego oryginalnego Suzhou. A restauracja jest przed nami właśnie, to jest ten budynek. Hill House się nazywa. I zobaczymy. No właśnie to jest to miejsce. Zobaczymy, zobaczycie, jak wygląda w środku. Ja już to widziałem. I lukniemy, jak to wygląda w środku. Hey, long time no see. How you doing? Okay. Let me take a picture of your bar. I want to show my colleagues, okay? All right. Very good. That's your daughter, right?
Yeah.
Okay. No i właśnie jest jeden z naszych. All right. Beautiful, beautiful. That's a big space.